Cześć, mordeczki, tutaj Cycu. Wczoraj próbowałem coś tam nagrać, kurwa, profesjonalnie w studio, żeby było, kurwa, jakoś tam jadalnie to wszystko, żeby coś się zjadło fajnie i żeby się to dokleiło, ale niestety nic nie wyszło. No, taki szorcik ode mnie. Co tam, kurwa, się lata, się, kurwa, kojarzy, się patrzy, nie? Kwitu brak, dupy brak, auta brak. Taki był brat jak brat. No i tyle, nie? No, trzeba coś wymyśleć, bo czas się kończy bardzo szybciutko. Byłem u takiego, kurwa, ziomeczka, spal to studio, nie? I mam nadzieję, że będzie pamiętał, kurwa, o mnie, bo będę się z nim tam dogrywał. No i tak to właśnie jest, nie? Że jeżeli nie ma pracy, nie ma, kurwa, kwitu, to człowiek stoi w miejscu. No i tak jest, nie? Jakby, no. Także pozdrawiam. Popite wczoraj pobalowane.